Witam Was w dwudziestym ósmym rozdziale mojego dziennika inwestycyjnego. Na początek dziękuję za całą atencję, którą zwrócił na siebie mój kanał. Jest nas już ponad sto osób. Dziękuję za słuchanie, dziękuję za coraz więcej komentarzy, które się pojawiają. Zaczynając przygodę z nagrywaniem, nie spodziewałem się takiego wyniku w tym roku. W czerwcu luźno rzuciłem w jednej rozmowie, że będę cieszył się z pięćdziesięciu subskrypcji. Tak więc dzisiaj cieszę się po dwakroć. A teraz warto podsumować sobie kilka wydarzeń, które miały miejsce w tym tygodniu. Kusi mnie, by wrócić do codziennego nagrywania rolek o subiektywnych najciekawszych wydarzeniach każdego dnia, ale ciągle inne obowiązki odrywają mnie od tego. Więc warto, by powstało takie podsumowanie tygodnia, jakie za chwilę usłyszycie. Stare chińskie przysłowie mówi, obyś żył w ciekawych czasach i raczej nie jest to pozytywne życzenie. Uznałem jednak, że ten zwrot pasuje do dzisiejszego materiału, do tego co działo się w ostatnich dniach, stąd taki, a nie inny tytuł tego rozdziału. A więc niczym w dobrej telenoweli, zacznę od słów. W poprzednim odcinku, no, w poprzednim rozdziale, omawiałem sytuację przed wyborami w U S A oraz obawy, które żywiłem i dalej żywię w związku z wyborem Donalda Trumpa. Nie będzie chyba spoilerem, że to właśnie Trump wygrał te wybory i od stycznia, kiedy zostanie zaprzysiężony, będzie siedział na stołku prezydenta U S A. Jak wiecie, przewidywałem taki wybór od kilku miesięcy, mniej więcej od rezygnacji Bidena z kandydowania i od zamachu w miejscowości Butler. Nie da się ukryć, że wybór ten podbił nieco wyniki mojego portfela z Wall Street. Ale pamiętajcie proszę, że to są tylko wyniki teoretyczne, niezrealizowane. Dopóki trzymam te spółki, nie sprzedam ich, na papierze ciągle mogą przerodzić się w stratę. Paradoksalnie, wybór Trumpa nie wpłynął także negatywnie na G P W, co było dla mnie lekkim zaskoczeniem. Mój portfel już w środę momentami bywał na lekkim plusie, a wczoraj uzyskał już kilka procent teoretycznego zysku. Oczywiście, nie ma co się jeszcze cieszyć, bo sytuacja jest i będzie dynamiczna. Do końca roku na giełdach może być huśtawka. Ciągle mam obawy, jakie decyzje podejmą Stany Zjednoczone odnośnie wsparcia Ukrainy. Ciągle boję się, że dla naszych sąsiadów może to oznaczać kolejny rozbiór, a tym samym utrzymanie się gorszego sentymentu dla całego regionu. W tym miejscu pozdrowię moją żonę, która w obliczu tej potencjalnej zmienności na rynkach do końca roku dobrała do swojego portfela akcje X T B. Obecny kurs będzie pewnie jeszcze podtrzymany przez bardzo dobry, w mojej ocenie, raport spółki. Przez ostatnie dni cena akcji poszła lekko w górę i przyznaję, że aż mi głupio, że sam się nie skusiłem na dobranie do swojego portfela kolejnego pakietu. No ale trzeba było uśredniać w dół tą nieszczęśliwą grupę Kęty złapaną gdzieś pod szczytem. No, żartuję, że nieszczęśliwą, liczę na jej odbicie. Drugi wątek z poprzedniego odcinka to A H L Partners i dziewięć pozycji w rejestrze krótkiej sprzedaży obstawionych przez ten podmiot. Wszystkie te pozycje dosłownie wzięły i zniknęły. W momencie jak nagrywam te słowa, w R K S-ie pozostało tylko czternaście z dwudziestu czterech pozycji z początku tego tygodnia.
A H L twierdzi, że do sytuacji doszło w wypadku błędu technicznego. No, przyznam, nie ma to jak pomylić się na wiele milionów złotych raz, a potem drugi raz, a potem trzeci raz. I tak dziewięć razy z rzędu, tuż przed wyborami, które mogły zachwiać polską giełdą. Przypadek? Ocencie sami. Ponadto taka jednorazowa ilość pozycji była rekordowa dla R K S u i została wprowadzona dwudziestego ósmego października. Ja rozumiem zadumę związaną ze świętem zmarłych, ale nikt nie zauważył technicznego błędu przez ponad dziesięć dni i jakimś cudem wyłapany został dopiero, jak G P W zaczęło odbijać dzień po wynikach wyborów U S A? No cóż, K N F już ustosunkował się do sytuacji, że może nałożyć sankcje na każdy podmiot, który nienależycie wykonuje obowiązki w sprawie krótkiej sprzedaży. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Sam jestem ciekaw, bo taka zmasowana gra na spadki na pewno przyczyniła się do pogłębienia ostatnich dołków. Hej, to były dołki także w moim portfelu, który dla przypomnienia od listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego był cały czas na plusie, właśnie do końcówki października. W tym miejscu pozdrowienia dla Tomka z kanału Dywidendowy Inwestor za podsunięcie pytania o samej naturze R K S u i raportowanych w nim transakcji. Ciągle czekam na odpowiedź K N F u na mój e-mail, w którym dopytywałem o to i kilka innych aspektów. Jak tylko dostanę jakiś odzew, podzielę się tą otrzymaną wiedzą. Kolejna warta przytoczenia rzecz z tego tygodnia to środowa decyzja R P P. Utrzymano stopy procentowe w Polsce i na razie nie zanosi się na ich obniżki, więc tu przyznaję się, że zbyt optymistycznie podchodziłem do tematu, wierząc, że chociaż jednej obniżki doczekamy się do końca tego roku. Wczoraj decyzję z kolei podjął amerykański Fed, obniżając stopy procentowe za oceanem. Był to ruch przewidywany przez rynek. Kończąc, podkreślę, że nic co dziś mówiłem nie może stanowić wskazówek na przyszłość. To są moje przemyślenia, a nie rekomendacje i porady. Moje obawy i nadzieje co do sytuacji na giełdzie mogą się spełnić albo nie. W tle tradycyjnie widzicie pełną treść ostrzeżenia. Jeszcze raz dziękuję za sto subskrypcji. No, dokładnie za sto jeden. Jeśli słuchasz tych słów, a jeszcze nie dołączyłeś lub nie dołączyłaś do widzów kanału, zachęcam do pozostawienia suba, najlepiej tego z dzwoneczkiem. Komentarze i polubienia też będą mile widziane. Można również wpaść na mój profil na Facebooku lub Instagramie. Następny temat będzie o pewnym indeksie, który warto sobie omówić w sytuacji podwyższonej zmienności na rynkach. A tymczasem bywajcie.